Chwała słowiańskie plemię. <clears throat> Niech będzie pozdrowiona Wielka Tartaria. Dzisiaj troszeczkę zmienimy zakres naszych zainteresowań. Wejdziemy na inną półkę, żeby wyjaśnić. A więc zaczynamy. Okultysta.
Приветствую вас, друзья! Вы на канале
Witam Was, przyjaciele, jesteście na kanale Okultysty.
В этом видео говорить о таком явлении, как эгрегор.
Z Wami jest Alma Rej i dziad, ja jako tłumacz. W tym filmie <clears throat> Alma Rej mówi, chcę pomówić o takim interesującym zjawisku, jakim są egregory. Co to jest egregor, co obejmuje, skąd się bierze, a także chcę rozwiać trzy podstawowe mity związane z egregorami, czyli myślokształtami.
Эгрегор — это объединение схожих мыслей людей. Иногда также эгрегоры называют коллективным сознанием. Верят, что либо думают о чем-то схожим образом, и эти мысли объединяют мысли определенного количества людей.
A więc tak, egregor to zjednoczenie podobnych myśli określonej grupy ludzi.
Иногда также эгрегор называют коллективным сознанием. Когда люди верят во что-то схожим образом, объединяются в эгрегор.
Czasami też egregory <clears throat> nazywane są kolektywną nieświadomością, podświadomością lub po polsku funkcjonuje określenie myślokształt.
Это некое энергоинформационное поле, которое притягивает людей, имеющих схожие мысли.
Sądzę, jest, że ono jest nam bliższe etymologicznie niż egregor, zatem będziemy używać zamiennie.
Существует миф, что подключаясь к эгрегору, вы получаете от него некую энергию взамен и также сможете воздействовать на
Kiedy ludzie w coś wierzą lub myślą o czymś podobnym, to te myśli jednoczą się i powstaje myślokształt.
Об этом мы обязательно поговорим чуть позже, но приступаем к разоблачению мифов про эгрегор.
To pole energoinformacyjne, czyli poznawczo-siłowe, które podłącza się pod ludzi mających podobne myśli.
Часто у меня в комментариях пишут, что существует эгрегор мира, эгрегор. Кроме того, также пишут, что существуют какие-то естественные эгрегоры, которые появляются независимо от людей.
Istnieje mit, że podłączając się do tego pola myślokształtu otrzymujecie w zamian energię, ale także, że przez to pole możecie wpłynąć na innych ludzi.
Не может. Эгрегоры — это всегда людей. Эгрегор возникает всегда только которые мыслят определенным образом.
O tym pomówimy za chwilę, a na początek zdementujmy parę mitów o egregorach.
Может существовать каких-то природных либо из про эгрегоры.
Często w komentarzach ludzie piszą, że istnieje jakiś egregor świata.
Существует некий эгрегор мира, эгрегор Вселенной.
Przypominam, że po rosyjsku świat, czyli mir, to także pokój, w sensie pokój na świecie, świat żyjący w pokoju.
Кроме того, также пишут, что существуют природные, естественные эгрегоры, которые появляются независимо от людей.
Czyli że istnieje jakiś egregor świata, a także istnieje egregor wszechświata.
Конечно же, такого быть не может. Эгрегор — это всегда объединение мыслей людей.
Oprócz tego niektórzy piszą, że funkcjonują egregory przyrody czy natury i pojawiają się one niezależnie od ludzi.
Эгрегор возникает всегда только вокруг людей, которые мыслят определенным образом. Не может существовать каких-то природных либо естественных эгрегоров.
Oczywiście, że czegoś takiego nie może być, z tego względu, że egregor to zawsze zjednoczenie, wspólnota myśli ludzi.
Эгрегор во все миры. Изначально даже в само понятие эгрегора закладывалось что это всегда объединение мыслей людей.
Myślokształt powstaje tylko wokół myśli ludzi albo istot myślących.
Эгрегор не может существовать на основе чего-то другого.
A więc przyrody, wszechświata nie wpisuje się to w definicję egregora, bo tylko na bazie myśli egregor może istnieć.
Если вы называете эгрегором явления, не связанные с мыслями людей эгрегором, то вы ошибаетесь. Чаще всего эгрегор совершенно другие системы.
A jeśli nazywacie jakieś zjawiska niezwiązane z myślą ludzką egregorem, to popełniacie błąd według tej teorii, bo to nie egregory, a zupełnie inne struktury.
Кроме того, эгрегоры еще довольно часто встречаются. Многие люди считают, что могут существовать некие эгрегоры света, добра и зла. Недавно меня даже спрашивали, как вступить в эгрегор Совершенно другие системы. Второй миф про эгрегоры еще более часто встречается.
Drugi mit o egregorze, który jeszcze częściej mo- można spotkać, jest taki, że niektóre osoby sądzą, że mogą funkcjonować myślokształty światła i ciemności, czy egregory dobra i zła.
Многие люди считают, что могут существовать некие эгрегоры света и тьмы, добра и зла, и даже рассматривают, как вступить в эгрегор стихии огня. Тут стоит отметить очень простую мысль. Эгрегор всегда образуется вокруг идентичных
Tutaj przypomnę, czy powiem, że ciemność, czyli ćma po rosyjsku, e, tak wymawiane jak owad nocy u nas, to w starosłowiańskim języku określenie liczby dziesięć tysięcy. To mówię tak na marginesie, żeby uzmysłowić wam głębię naszego słowiańskiego języka. No ale kontynuując. Niedawno nawet pytano mnie, mówi Almarej, jak włączyć się do egregorów ognia i wiersza, czy też poezji.
мыслей людей. Эти мысли должны быть крайне схожими. Эгрегор никогда не может возникнуть на основе очень субъективных и абстрактных мыслей людей.
Żeby zrozumieć, powinniście zdać sobie sprawę, że myślokształt zawsze tworzy się wokoło identycznych, czy też bardzo zbliżonych myśli.
Те же добро и зло, свет и тьма – это крайне субъективные понятия. Каждый человек под этими явлениями понимает что-то свое.
Te myśli powinny być bardzo podobne do siebie.
Более того, для одного человека свет может являться добром, а может являться светом, а для другого человека совершенно наоборот.
Egregor nie zdoła funkcjonować na bazie bardzo subiektywnych czy abstrakcyjnych pojęć, takich właśnie przykładowo jak dobro i zło, światło i mrok.
Поэтому таких абстрактных субъективных понятий эгрегор просто не сможет образоваться.
To są skrajnie subiektywne odczucia i większość z nas rozumie pod tymi pojęciami zupełnie różne rzeczy.
Эгрегор будет просто непонятно, кто должен в него входить и от кого питаться.
I na bazie tych abstrakcyjnych pojęć egregor będzie zdezorientowany.
По сути, все эти мысли крайне разрознены и нет единства. Каждый понимает под этими понятиями что-то свое.
Kto powinien w niego wchodzić, na kim on powinien się żywić, ponieważ wyżej wspomniane myśli są bardzo rozdrobnione, czyli nie są zjednoczone, a myślokształty powstają na bardziej konkretnych myślach.
Эгрегор не может возникнуть на основе более конкретных мыслей. Эгрегор может возникнуть на основе мыслей, которые тебе говорят: делай то или делай то.
No, żeby wam dać przykład.
Вот это добро, а вот это зло.
Dokładnie.
Поэтому самые сильные эгрегоры возникают на основе религии.
A to rób to, nie rób tego, to jest dobre, to jest złe, to rozumieją egregory.
Религия – это всегда сбор конкретных авторского поведения, конкретных мыслей и идей.
Dlatego najsilniejsze myślokształty powstają na bazie religijnych myśli.
Каждая религия крайне точно определяет, что тебе делать нельзя, в кого тебе верить, а в кого не верить, что является благом и что является грехом. Эгрегоры возникают на основе религий.
Bo religia to zawsze zbiór określonych ojcowskich pouczeń i idei.
Религия – это всегда сбор конкретных поведения, конкретных мыслей и идей.
Każda religia określa bardzo dokładnie, co możesz robić, a czego nie możesz robić.
Каждая религия крайне точно определяет, что тебе делать можно и что тебе делать нельзя, в кого тебе верить, а в кого не верить, что является благом и что является грехом.
W kogo masz wierzyć, a w kogo masz nie wierzyć. Co jest błogosławione, a co jest grzeszne.
Поэтому в первую очередь самые сильные эгрегоры образуются на базе религий.
Dlatego najsilniejsze egregory powstają na bazie religii.
Это происходит потому, что религия – это сбор конкретных идей.
I tak się dzieje, ponieważ e, religia to zbiór określonych praw i konceptów.
И для эгрегора четко понятно, если этот человек выполняет определенные конкретные правила, прописанные в этой религии, значит, он входит в этот эгрегор.
I dlatego myślokształt dobrze rozumie, że jeśli dany człowiek spełnia określone zasady religijne, to znaczy, że wchodzi w dany egregor, a jeśli zasad religijnych nie przestrzega lub stosuje je na odwrót, to znaczy, że nie wchodzi w egregor i dlatego egregory religijne są najsilniejsze, ponieważ są najprecyzyjniej zorientowane, od kogo mogą się żywić energią.
Если же человек эти правила не выполняет либо делает даже что-то наоборот, то он в эгрегор не входит. Поэтому эгрегоры энергией, и за счет этого религиозные эгрегоры самые сильные. Эгрегоров образоваться.
A od siebie dodam, no także z tego tytułu, że ludzi, od których mogą się żywić, jest bardzo, bardzo dużo z tego na bazie religii.
Нет питаться энергией. У каких-то абстрактных понятий, к примеру, того же
Na drugim miejscu pod względem mocy stoją myślokształty marek. To markowa technologia, samochody markowe, markowe ubrania, markowa odzież, markowa żywność i wiele, wiele innych. Taką cechą wspólną tych egregorów jest to, że podłączeni pod nie twierdzą, że ich jest najlepsza.
Одежда или
Odzież, czy samochód, czy srajfon na przykład. Używając <clears throat> tej marki masz szanowanie wśród towarzystwa. Tak myślą, e, tak myślą ludzie wchodzący w te egregory. Tu mógłbym dać milion przykładów, ale może dam tylko jeden. Na przykład em, są samochody Subaru. Nigdy po zdradzeniu, że jeżdżą osoby dane Subaru, nigdy nie są dopytywane przez Januszy czy tam znajomych, jaki model, jaki silnik, czy w Highline, a ile pali, a ile dałeś, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nie stać na Subaru, czyli całkiem zwykły samochód za niezwykłą cenę, z nimbem wspaniałości napompowanym do nieba. Wiem to, bo miałem Subaru starego sztrucla za dwa tysiące i nikt nigdy nie dopytał mnie po odpowiedzi, czym jeździsz Subaru. Dlatego wśród właścicieli, jeszcze wśród właścicieli tej marki jest takie pytanie, a ile kosztuje nic w Subaru? No tysiąc złotych, wszystko inne jest droższe. Po tej małej dygresji wracajmy do filmu. <clears throat> Jestem przekonany o tym, że w każdej dużej korporacji produkującej dowolną markę jest właśnie, właśnie własny dział magii, umiejscowiony gdzieś koło działu marketingu. I w dziale magii opracowuje się, jak najlepiej tworzyć egregor wokół danej marki. To tam powstaje idea czy koncepcja, która później jest wkładana w produkt i w kampanię reklamową tego produktu. Oprócz tego egregory funkcjonują wokół takich konceptów jak sieciowy marketing, czyli na przykład Amway, kto pamięta ten szał w latach dziewięćdziesiątych.
Czy jesteście w stanie znaleźć, myślicie, że znajdziecie trzy osoby w Polsce, które chciałyby zacząć zarabiać pieniądze?
To jedno ze spotkań firm. Tak było, ludzie, a może tak gdzieś jeszcze jest. To jest film, który jest pułkownikiem, czyli odleżał wiele lat na półce, tak jak za komuny. Pod... Jeszcze go nie widziałem, bo, bo jak chciałem go obejrzeć, to byłem tam dwudziestoparolatkiem. Umieszczę... Tak było, nie? <laughs> Może tak gdzieś jeszcze jest. Umieszczę link do tego filmu. Marketing sieciowy polega na tym, że człowiek reklamuje lub sprzedaje nie swój towar i z tego tytułu myślokształt zasila jego finanse energią procentem od sprzedaży.
Состоят в каком-то эгрегоре марки.
Myślę, że niektórzy z Was funkcjonują w myślokształcie jakiejś marki. Najczęściej posiada to negatywne skutki, dlatego najlepiej z czegoś takiego się ewakuować.
Привычек. Это
No, trzecim rodzajem myślokształtów są egregory złych nawyków, czyli egregor palenia, picia alkoholu, kofeiny i wiele innych.
сами по себе уже вызывают привыкание и
Tak, ja wiem, że same w sobie te substancje są uzależniające, przyzwyczajające, ale główne niebezpieczeństwo jest takie, że nałóg, czyli zły nawyk, powstaje na bazie zasilania egregora. Przeważnie. Po jakimś czasie człowiek przestaje otrzymywać przyjemność z kofeiny czy alkoholu. Posłuchajcie tylko alkoholików, większość z nich nie piłaby, gdyby nie musiała, tak mówią. Ci, którzy piją, to pijacy, czyli im nadal sprawia to przyjemność, dlatego piją. Alkoholik to człowiek, który przyzwyczaił się do zasilania myślokształtów, ten przejął w części bądź w całości nad nim kontrolę. W takich przypadkach, jak mówiłem, większość przyjemności ci ludzie mają z samego procesu palenia czy picia, niż z wpływu fizycznych skutków tych substancji na, na organizm.
Он один раз это попробовал.
Ten zespół czynności przekształca się w rytuał, obrządek, w którym bierzemy udział, ponieważ egregor wymaga od nas tego, a spełniając dany rytuał, coraz silniej wchodzimy w dany myślokształt. Taka spirala uzależnienia. I gdyby tych myślokształtów nałogów nie było, to żaden prawie człowiek nie nabywałby zgubnych nawyków. Jak to możliwe? Weźmy taką sytuację, że jakiś człowiek całe swoje życie spędził na bezludnej wyspie. Taka biała karta, bez wpływu cywilizacji, bez innych ludzi. I na tej bezludnej wyspie znalazł papierosy czy inną używkę. Raz by jej spróbował i powiedział, co za okropieństwo, więcej nie będę używał. No kto pamięta, jak cię uczyliśmy palić?
Если бы кто-то другой не посоветовал,
Ja nie pamiętam osoby, która nie kaszlałaby za pierwszym razem.
вы бы сами никогда
A tak środowisko, znajomi mówią, ja cię nauczę, a właściwie nie chodzi o naukę, a o wyrobienie przyzwyczajenia.
В том, что
Wyrobienie, mówią, powinni mówić, wyrobię w tobie nawyk, zatem to powinno brzmieć. Ci ludzie kłamią, więc powinni mówić, wyrobię w tobie nawyk i złamię twój opór przeciw używce, przeciw truciźnie. I tak na zasadzie fali w wojsku to się plecie. Na bazie akceptacji społecznej, której po obozie reedukacji zwanej powszechną edukacją mamy grube deficyty. I żeby wyrównać sobie te deficyty, szukamy wśród rówieśników akceptacji osiąganej za pomocą między innymi używek właśnie.
Надеюсь, что теперь вопросов, как вступить в эгрегор
A więc właściwie wszystkie te substancje nasz organizm rozpoznaje jako truciznę.
I sami z siebie, poza nielicznymi wyjątkami, nie zaczęlibyśmy ich stosować. Dlatego nałóg to myślokształt. Wspólna idea roznosząca się od człowieka do człowieka, psychiczna choroba zakaźna roznoszona za pomocą chemicznych substancji, której sensem jest twierdzenie, że nałóg jest czymś pozytywnym. Także te trzy rodzaje <clears throat> egregorów, religijne, egregory marki i nałogi, wykształcają się na bazie tego, że funkcjonuje wspólna idea, ogólny zestaw praw i nakazów postępowania, po spełnieniu których wchodzicie w egregor. Dlatego na bazie abstrakcyjnych pomysłów myślokształtów nie powstanie egregor.
Общий набор конкретных правил поведения,
I ostatni bardzo ciekawy mit o egregorach to taki, że ludzie liczą, że wchodząc, przystępując do egregorów, egregor da im coś w zamian, napełni ich energią albo otrzymają coś jeszcze innego.
И поэтому эгрегор
Taki wstępujący widzi tylko mm, korzyści z wejścia do egregora, a w rzeczywistości zachodzi proces właśnie odwrotny, w którym wchodząc do egregora w większości przypadków coś na rzecz myślokształtu, coś na rzecz myślokształtu oddajecie, a nie dostajecie nic w zamian. Wchodząc w egregor, stanowicie dla niego pożywienie. On odżywia się waszą energią, a także rozdziela waszą energię pośród wyżej postawionych uczestników egregora.
Лишь ему что-то отдаете.
Dlatego popatrzmy, popatrzmy sobie na schemat organizacyjny myślokształtów. Taki model funkcjonowania. Najczęściej ma on kształt
Остальных более высокопоставленных участников эгрегора. Поэтому давайте
Najczęściej ma on kształt piramidy. Większość ludzi znajduje się w jej dolnej części, w podstawie, i za pomocą podstawy egregor napełnia się siłą, najczęściej nic w zamian nie dając. Ponad tłumem stoją rekruterzy, którzy werbują ludzi do egregora.
являются вербовщиками,
Uskuteczniają propagandę pośród ludzi, żeby oni wchodzili do tego egregora i ponieważ myślokształt rozumie znaczenie i wagę rekruterów, ponieważ to dzięki nim nowa siła, czyli energia, wchodzi w myślokształt, to dlatego egregor jest gotów dać im w zamian za to zasilanie. Dzieli się z ludźmi energią i daje znikome możliwości rekruterom wpływa, wpływania za pomocą siebie na innych ludzi.
а также люди, которые создали
A jeszcze wyżej znajdują się rekruterzy rekruterów, czyli tacy super headhunterzy oraz osoby, które założyły dany egregor i nim kierują. Myślokształt rozumie ekstremalną wartość tych ludzi, dlatego jest gotów oddać im więcej energii niż od nich pobiera. I ze względu na powyższe najczęściej wchodzą, wchodzący w egregor człowiek jest pożywieniem dla tego ostatniego i tych w gó- na górze hierarchii ludzi egregora.
Должен быть независимым от эгрегоров. Поэтому я могу поделиться С вами универсальный. Да, пропагандирую.
Dlatego ja zawsze radzę wychodzić z jakichkolwiek egregorów, mówi Alma Raj.
Независимо.
Każdy człowiek, a tym bardziej czarownik, powinien być niezależny od myślokształtów.
Выхода из любых
Dlatego mogę podzielić się z wami uniwersalną techniką wychodzenia z myślokształtów.
которых вы
Ta technika pozwala nie tylko odłączyć się od egregorów, w których wy byliście do tej pory, ale i dlatego, że zrozumiecie, na jakiej zasadzie działają egregory, pozwoli wam korzystać z zalet w większości egregorów, nie dając im własnej energii.
чувствуете то эгрегор, интересно эгрегор,
I to już w następnym odcinku, jeśli tylko wideo uzyska określoną ilość lajków.
ставьте этому видео лайк.
A od siebie powiem, przeważnie nie stosuję takich technik jako dziad, ale chcąc być wiernym tłumaczem, skoro autor tak zaznacza, a mnie to obliguje do tłumaczenia wiernego, to czemu nie?
Эгрегор.
Jeśli ilość lajków będzie proporcjonalna, dwukrotna w stosunku do liczby wyświetleń proporcjonalnie, to będę czuł się do, zobowiązany.
Только я увижу вашу что вам это действительно выпущу следующее видео на эту тему, расскажу про универсальную
A od siebie dodam, że według mnie znakiem naszych czasów jest to, że przekonany mas, przekonano masy, że najważniejsze to być na górze tej piramidy.
До скорых встреч.
O, znaki pokazuję. Natomiast mniejszość, yy, w mniejszości jak na razie są ludzie, którzy chcą wywrócić tę piramidę władzy, czyli energii. E, czyli o, to tam on pokazuje znaki, ło, pokazał trójkąt, jest w iluminatach, nie? A żebyśmy zaczęli pokazywać takie znaki, odwrotny trójkąt, nie? Nie taki, tylko taki. Ci, którzy pokazują z góry, to znaczy, że wiedzą, czy tam chcą wiedzieć, jak to działa. A my pokazujmy odwrotne znaki, czyli niech władza idzie do góry, od ludzi, żeby ta piramida była odwrócona. <clears throat> System samozarządzania, taka idea fix. Jeżeli chcecie, jeżeli chcecie ten sposób, dla tych, którzy nie znają rosyjskiego, dla tych, którzy nie chcą, no mogą sami przecież trafić po, po, po źródle, to stawiajcie łapki w górę. A jeżeli chcecie, co chcecie, jeszcze więcej odcinków o egregorach, jak one funkcjonowały w historii, na bazie konkretnych władców, pod nich podłączonych i co to powodowało, to też piszcie w komentarzach. Do zobaczenia w przyszłości. Pozdrawiam słowiańskie plemię. Chwała Wielkiej Tartarii. Z wami był Dziad. Do zobaczenia. Ale jazda. Pokazywał znaki.